Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem MrBear. I dzisiaj zagramy sobie drugi raz w strzelanie goli, gdzie tutaj będziemy z daleka znowu strzelać gole. No, będziemy więcej takich nagrywali odcinków, no bo będziemy chcieli być jak Robert Lewandowski. Spróbujmy. Tutaj widziałem, o, raz, dwa mamy znowu. Więc to sobie weźmy. Bum, strzeliliśmy gola. Musimy posadzić naszych nubków tutaj, gdzieś, nie wiem. Może być, żeby nam strzelali. Dobra, i no teraz będą strzelali gole. Okej, czy można je ulepszyć? Dobra, niech strzelają. Okej. Dobra, czy oni strzelają? Teraz tak. Teraz cały czas strzelałem i chodźmy sobie otworzyć pack kart, bo nie, czy nie możemy? Możemy, okej. To otwieramy sobie pack kart za 10 tysięcy. Okej, i co nam wypadnie? Nick. No super. I mamy tutaj razy dwa. Bum, 99%. I kolejny gol. No i mamy 60%, że jesteśmy nubem. To znaczy, no będziemy lepsi coraz, ale... O kurde. Czekajcie, nie, no to nie, no to... To jest trochę słabe. A ten? Coleman. Dobra. <clears throat> No to nie wiem, co możemy porobić. Postrzelamy na pewno dużo goli, więc widzimy się, jak postrzelam sobie trochę. Jak dobiję, nie wiem, z 50 tysięcy, to się widzimy. Za chwilę się widzimy. Pa wszystkim, do zobaczenia za chwilę. No i dobiliśmy 50 tysięcy. Pamiętajcie, żeby kliknąć w ten czerwony przycisk, żeby był siwy, a łapka w górę, żeby była ten niebieska. I ten, zostawiajcie właśnie te suby i lajki po więcej takich odcinków. No i ciekawe teraz, co kupić, bo mamy 52 tysiące, więc może nową piłkę sobie kupmy. Ale poczekajcie. Jeżeli chcemy sobie kupić piłkę, to najpierw musimy przecież odpalić laka, którego dostaliśmy w tamtym odcinku, jak ten, no, otwieraliśmy te prezenciki dziwne. Co jest? Flopę tu można zdobyć mythical. No ale dobra. No to sobie weźmy tutaj, to odpalmy. Tutaj mamy Better Luck. Okej. No i teraz mamy tu go na 20 minut. No na 19, no ale park teraz sobie otwórzmy i co dostaniemy?
Uuu, legendary! Jest! Widzicie? To jest szczęście. Otwórzmy sobie jeszcze jedno. I co wyleci? Znowu legendary, ja cię. No nieźle mi to idzie. Może byśmy lepsze otworzyli. Chodźmy lepsze może otworzyć. Ale to chyba musimy kupić nowy świat z tego co wiem. To weźmy sobie tego muchomora. Mushroom. No i dobra. No i chodźmy kupić jakiś świat nowy. Tutaj chyba teleportnie nas, nie? To chodźmy tutaj, żeby nas przeteleportowało. No i jesteśmy. No i teraz idziemy sobie kupić kolejny świat, żeby otworzyć, żeby znaleźć kolejną piłkę. Razy dwa to muszę na pewno wziąć. Razy dwa, kurde. Dobra, mam to, kurde. Jest. No ja cię, już 90 tysięcy, co? Ile? To nam aż tyle daje? Kurde mać, co się dzieje? No i teraz możemy sobie kupić kolejną piłkę. Używam tego teleporta, żeby szybciej dotrzeć. Gdzie to jest? O, tutaj! Chyba. Czy to jest to? Z 25 tysięcy? Otwórzmy. Proszę. Oby mieliśmy tutaj szczęście. Chcę szczęście. Rejra mamy. Takiego, o, fajnie. Może otwórzmy do samego końca, czy nie? Dobra, otwórzmy do samego końca. Mamy Legendary! O, wo, jedziemy! Ledziemy, jedziemy z tym koksem. Ledziemy. Legendary znowu, co jest? To było te najlepsze legendary. Nie, czekaj, ten kaktus jest lepszy od tamtego lepszego legendary. Nie wiem, dobra. No dobra, no ale chodźmy teraz tutaj. Oni nam dalej zarabiają. Dziwne. Okej, no i na desert możemy iść. Bum, ale nas wyrzuciło, no to nieźle. Ej, tu się... Co to? Ale fajne. Ale fajne. Co tam jest? Za 50 tysięcy to na pewno nie. Tam jest razy dwa na tej piramidzie. Ha! Mam to. Ja cię już mamy to. Dobra, mamy to. Dawaj 100%. Kaktusem strzeliłem 124 tysiące. Ludzie, co jest? A to co to jest? Co to jest? Enchantować piłkę możemy. No to znaczy, no ja nie mam piłki. Pressing 2 jakieś, nie wiem. Czy tam jak, nie wiem co tam było, czy tam pressing 2, czy coś tam. Kolejna razy 2. Piszcie w kom. W co jeszcze mam zagrać?
Piszcie w konf, co mam jeszcze zagrać i będzie fajnie. Dobiję, dobra, kupujemy tutaj teraz sobie, tutaj pyk, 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 pyk. Ale dużo teraz tego możemy kupić. No i dobra, a speeda trzeba kupić jeszcze. Okej, speeda mamy na 21 level. Ten film będzie trwał tylko 10 minut. Bo nie chcę wam się oglądać moich filmów, nie? Trudno. Po prostu tak się dzieje, że ludzie nie chcą oglądać filmów. Potem. Co? Już myślałem, że krainę mam otwartą, a to 40 tysięcy tylko kosztuje. Chociaż na 40% i trafiam na 40%. To kupmy sobie. Nie możemy. Starter już mamy. Dobra, na 100% i mam brak słów. 113 tysięcy. 113 tysięcy. Ciekawe, czy możemy sobie kupić lepszą piłkę, bo ja lubię kupować te piłki. Kurde, ja mam takie szczęście do tego. 50 tysięcy, to kupmy jedną. Pewnie rare dostaniemy, znając. No. Wiecie co? Ja nie wiem, co się dzieje, ale ja już nie chcę tego otwierać, bo to jest zwariowane trochę. No, jak to się dzieje w ogóle? Nie, no jak to się dzieje? Ludzie, co jest? Co jest? Jezu, pewnie... Nie, nie wiem to. Better Lucky tak mi daje? Ta nie wiem, co się dzieje z tym w ogóle. Przyszło mi coś. Event. Idziemy tutaj. Co to jest? Ole szybki. Parkour! Nie, ja nie potrafię. Ja słaby bardzo z parkurów jestem. No nie. Wiecie co? Robimy reseta, bo ja nie potrafię parkurów. Robimy reseta. Ja wyszłem z gry, ludzie. O Boże, za chwilę się widzimy. A wiecie co? Bo i tak już muszę kończyć.
No, jeżeli chcecie kolejny materiał z takiej gry, to będzie jutro, czy tam za 2 dni. Za 2 dni będzie. Będzie z tego odcinek po prostu, jak będziemy Lewandowskim. Więc no, do zobaczenia wszystkim. Tego laka to ja naprawdę bardzo, bardzo fajnie było, jak otwieraliśmy te skrzynki. Tak mi miło było. Więc pa wszystkim. Pamiętajcie o subskrypcji, nie zmuszam. Do widzenia. Pa wszystkim.